Witajcie, z tej strony Jarol dwa K, witam was bardzo serdecznie. Jak wiecie, ta kamerka symbolizuje, że to są szybkie newsy, więc wbijamy Enlisted. Po tytule czy miniaturce już wiecie, co będzie za chwilę. Zacznijmy od tego, że aktualny Battle Pass został wydłużony o dwa tygodnie do dwudziestego ósmego sierpnia, więc spoko, jak ktoś nie dobił, ja na przykład nie dobiłem, więc jeszcze będę miał trochę więcej czasu, żeby go sobie ukończyć. Druga rzecz, już znacznie lepsza, to są kolejne uproszczenia w Enlisted. Wcześniej mieliśmy jakby te gwiazdki. Bywało tak, że broń nawet potrafiła, potrafiła mieć sześć gwiazdek, mimo... <clears throat> Jezu, sorry. <clears throat> Mimo że zaczynała od na przykład trzech gwiazdek. To było bardzo, jakby to powiedzieć, nieintuicyjne, niektórzy nie wiedzieli, o co chodzi. Teraz każda broń będzie miała maksymalnie trzy gwiazdki. Jezus, przepraszam za mój głos, ja zacząłem nagrywać i mój głos się zmienił, dobra, nieważne. zero sześć było wcześniej, że mogło być od zera do sześciu gwiazdek. Teraz każda broń będzie miała zero do trzech. I ten update już jest. Więc od razu go może zaprezentuję. Każda broń ma maksymalnie trzy gwiazdki, zaczynamy oczywiście z zeroma gwiazdkami. I są trzy poziomy upgrade'ów, pierwszy, drugi, trzeci. No bardzo proste, może na przykładzie U S A, gdzie tu mam więcej broni, to lepiej pokażę. Zobaczcie, na przykład karabinek M dwa ma maksymalnie e, trzy gwiazdki, więc jest to totalne uproszczenie upgrade'ów. Nie ma jakichś problemów, żeby komuś coś wytłumaczyć, powiedzieć, jaki ma się poziom broni i tak dalej. I finalnie, moi drodzy, coś po prostu rewolucyjnego. Ja bym powiedział, że to jest jedna z największych zmian w tym roku, jakie Enlisted dostało, oprócz na przykład wyjścia na... Dobra, nieważne. Mega ważna zmiana. Po prostu jeden z największych problemów w grze, tuż obok na przykład balansu gry, to jest ekonomia. Naprawili ją. Będzie teraz się jakby przyspieszało progresję zarabiania hajsu od półtora do dwukrotnie szybszego wbijania hajsu, że tak to ujmę, jakby zdobywania nowych rzeczy, może tak powiem. I tu już właśnie nie będą polegali jakby na tych gwiazdkach, tylko będzie to wszystko na battle ratingu, dlatego te gwiazdki jakby teraz zostały w końcu e, ułatwione, że tak to ujmę. Zacznijmy od początku. Zmniejszony jest jakby średni, e, jakby to powiedzieć, średni koszt odblokowywań nowych rzeczy. Czyli na przykład na trzecim battle rate, jak coś e, było za sto czterdzieści siedem tysięcy punktów expa, teraz będzie tylko siedemdziesiąt tysięcy punktów expa, czyli obniżka o pięćdziesiąt procent, czyli jakby patrząc tutaj na to, na tą rzecz, to tak średnio około właśnie te pięćdziesiąt procent szybciej wszystko będziemy zdobywać. No te topowe tiery ma tylko minus trzydzieści, więc tam to nadal będzie dosyć długo. No ale najważniejsze, że ten początkowy progres będzie przyspieszony, nie odrzuci to tych nowych graczy przed dalszym graniem, bo wiadomo, nowych graczy jak najbardziej potrzebujemy, żeby balans był jak najlepszy. Wjeżdżając niżej, wjeżdżamy w hajsowe rzeczy, czyli dla mnie to najważniejsze, bo exp to swoją drogą, można kupić konto premium, można jakoś tam, wiecie. No exp w mojej opinii nie był aż tak zły. Ja mam wszystko wbite na trzech nacjach praktycznie, ee, ale hajs to był największy problem i teraz on się rozwiązuje. Zobaczcie te obniżki. Tutaj mamy jakby e, kupowanie żołnierzy.
Obniżka o osiemdziesiąt procent tieru pierwszego żołnierzy. To jak za darmo. I to na zawsze, nie że to jest jakaś promocja. Minus osiemdziesiąt procent tieru drugiego. No tutaj rozumiem, że ten tier trzeci i czwarty, e, takich mocnych obniżek aż nie ma, ale no i tak to jest to praktycznie połowa, a to jest jedna trzecia obniżki. To jest bardzo, ale to bardzo dużo i w mojej opinii te obniżki, jakie tutaj są, tego wszystkiego, już nie będzie z tym problemu. Nie będzie problemu w mojej opinii z expieniem dla innych graczy. Jak ktoś będzie narzekał, to teraz będę go krytykował z tymi tutaj takimi obniżkami. Tak samo, e, będę go kogoś krytykował, jak ktoś powie teraz, że za mało jest tego hajsu, bo w mojej opinii obniżki o takie procenty to jest coś, na co czekaliśmy chyba od początku gry. Pojazdy, kupowanie i upgrade'owanie pojazdów. No moi drodzy, rewolucja kolejna, normalnie teraz czołg będzie można sobie zupgrade'ować czy kupić. Kupić chociażby za tysiąc pięćset. To mniej niż broń kosztuje teraz. Znaczy, tu, o, teraz aktualnie kosztowała broń tysiąc pięćset, teraz sam pojazd będzie można kupić za tysiąc pięćset. Gigantyczne obniżki oczywiście oprócz najwyższych tierów. Tam to oczywiście aż tak zredukowane nie jest. Ale no najważniejsze, że teraz będzie można po kolei kupować sobie te, e, pojazdy. Nie trzeba będzie, jakby to powiedzieć, czekać na lepsze sztuki, tylko będzie można po kolei kupować pojazdy, nie martwiąc się o e, nas, nasz budżet. Tu mamy ich upgrade'owanie. Upgrade'owania widzę, że tutaj też zostały mocno e, zredukowane. No ale to upgrade'y nie są aż tak ważne. Ważne, żeby chociaż ten pojazd mieć, bo upgrade'y pojazdów aż tak dużo w mojej opinii nie dają. Nie ma szybszego reloadu. Co najwyżej się wieża tam chyba szybciej obraca w tym najwyższym poziomie, ale to nie jest aż takie ważne. No większość pojazdów nie musi się tak szybko e, ta wieża obracać. Niektóre nawet w ogóle nie mają obracanej wieży, więc w ogóle jakby ten argument jest. Najważniejsze, że tutaj mamy te obniżki takie bardzo mocne, nie? osiemdziesiąt procent, siedemdziesiąt pięć procent, tu prawie pięćdziesiąt procent, luks. I na broniach to samo, no kurde, moi drodzy. Broń za sto dwadzieścia pięć? Tak za darmo po prostu. trzysta? Teraz mogę powiedzieć, że również jak pojazdy, broń praktycznie możecie kupować po kolei każdą. Żeby sobie potestować nawet po kilka sztuk. No przecież kurde trzy tysiące siedemset pięćdziesiąt bomba. Tak samo tutaj equipment ma duże obniżki. Jestem aż w szoku, że aż takie. No bo taką broń, taką siekierkę kupujecie raz i macie ją do końca gry. osiemdziesiąt, stuwa za siekierkę? Dobrze, że miny tak mocno nie obniżyli, bo min jest trochę dużo, z minami jest inna sprawa, tutaj muszą to jakoś inaczej rozwiązać. E, ale kurde, dwieście za jakieś backpacki. czterdzieści, no okularki to są niepotrzebne akurat. Ale na przykład tutaj e, manierka? Manierka. osiemdziesiąt?
Apteczka za czterdzieści? No kurde. Dla mnie to po prostu rewolucja. Nie będę już chyba narzekał na zarabianie w Enlisted, ponieważ wszystko jest praktycznie minimum jedną trzecią taniej, a sięgają promocje do minus osiemdziesiąt procent, to jest świetna, świetna wiadomość. Tutaj powiedzieli, że e, anulują to, bo tam wcześniej powiedzieli, ja o tym nie nagrywałem, e, powiedzieli o tym, że jakby będzie limit na te jakby kumulowane research pointy, jak na przykład się odblokowało pełne drzewko i to będzie zamieniane w silvera, gdzie tam będą groszowe sprawy po prostu, tam chyba za na przykład za sto tysięcy byś dostawał chyba tysiąc silvera, nie? sto tysięcy expa, jeden tysiąc silvera, to było okropne. E, porzucili ten pomysł i spoko. Tutaj mówią, że będą jeszcze nad tym pracowali, coś tam w przyszłości ogarną. Tu również się pojawia słowo Veteran Box. No ciekawe, jak to będzie. Bonus Silver for Battle Heroes. E, teraz będziemy dostawali jakby e, za każdego Battle Hero'a e, sto hajsu, maksymalnie pięć, czyli to jest maksymalny mnożnik. Drobna rzecz, ale cieszy, szczególnie, że mamy obniżki wszystkiego. E, Dynamic Bonus for Join any Team. Planowali dać dwadzieścia procent boosta na Silvera. Ale jak wiecie, Silver w tej grze jest zależny od zdobytego expa, więc teraz będzie się dostawało dwadzieścia procent ze zdobytego Silvera i expa, czyli łącznie dostajemy mnożnik jeden osiem jak wygramy, czyli o zero przecinek trzy więcej niż normalnie byśmy grali, a jak przegramy i tak dostaniemy jakby bonus, e, jeden pięć, czyli tak jakbyśmy tą grę wygrali. W mojej opinii bardzo fajna rzecz, może zacznę z tego częściej korzystać, chyba że będzie mnie losowało do Niemców. Jak będzie mnie losowało do Niemców, to nie będę grał, bo ja Niemcami grać nienawidzę. Jak coś, te zmiany coming soon są, więc one jeszcze nie są względem tych, y, trzy, trzy gwiazdkowych broni. Te zmiany dopiero będą. Kiedy? W najbliższym Major Patchu. Wydłużyli Battle Passa o dwa tygodnie, spodziewajmy się patcha w ciągu tych dwóch tygodni e, z tymi właśnie zmianami. Dla mnie rewolucja. Jak to wejdzie w życie, to aż nagram chyba kolejny odcinek z Enlisted. Dziękuję za oglądanie, czekamy na patcha, do następnego, cześć.